Cześć kochani, witam się z Wami w kolejnym dniu. Przychodzę dzisiaj do Was z takim totalnym miszmaszem z mojego dnia. Na początek jeszcze z Wami wypiję sobie kawusię. Właśnie skończyłam ogarniać Instagrama i nagrywać Instastory z I Love Boxem. Także teraz co? Mam dzisiaj prasowanie. Do powieszenia mam dzisiaj 3 firanki. Prasowanie, ogarnięcie reszty pudeł, więc trochę tego będzie. Byłam już z Azji na spacerku. U nas dzisiaj deszczowa pogoda do popołudnia ma cały czas padać, ma być beznadziejnie, więc jeszcze pomyślę, zobaczę, jak się pogoda wyklaruje, czy dzisiaj lodziarnia będzie otwarta, czy nie, ale chyba się jednak dzisiaj skupię na tych porządkach, na organizacji i tak dalej. Za chwilę idę robić kopytka, także mam jeszcze dzisiaj troszeczkę rzeczy do roboty. Może jeszcze dzisiaj pojadę do TK Maxa po zwrot pieniążków za garnek. Zobaczymy, jak mi się dzień ułoży. Ogólnie też muszę jeszcze odpisać na kilka maili na poczcie, pozmieniać oczywiście adresy. Wiecie, przychodzą adresy z fakturami, znaczy faktury z adresami, a przecież my już się przerejestrowaliśmy. Pokażę Wam jeszcze, jak Azji śpi. Zaraz szybciutko przejdziemy, może się nie obudzi. A nie, myślałam, że ma do góry ten łepek zmęczone psisko. Dzisiaj tak cały dzień. Nie ma ochoty ani na spacer, ani na nic, tak? Piszczołku, cześć. Przywitasz się z widzami? Pysku mój. Cześć, kochanie. O, tak się przeciągam, przeciągam. Mieliśmy dzisiaj do weterynarza pojechać, ale nie wiem, czy dzisiaj pojedziemy. Chyba jutro pojedziemy, co? No, ty dzisiaj taka senna jesteś. Śpij sobie. A tak jak mówiłam, za oknem siąpi. Idę zaraz się biorę za moje śniadanko. Mąż już zjadł. Idę teraz ja po swoje. Będę jechała jeszcze do Lidla. Muszę zrobić niewielkie zakupy typu jakiś tam ser żółty. Pokończyły mi się po prostu produkty różne i listę już sobie zrobiłam, więc muszę zrobić zakupy, na przykład typu masło, no i Monopoly kupić. No przecież jak Monopoly Tatry jest w Lidlu, trzeba kupić. I widziałam, że frezje są i mam nadzieję, że ja te frezje kupię, bo niestety moje kwiatki padają, już Wam pokażę. Przyniosłam je dopiero przedwczoraj z mieszkania i na przykład, o, tutaj to już tak widzę, troszeczkę odżył mój storczyk, ale ten kwiatuszek, No ma się tak nijak. Ten storczyk na razie ma tylko listki, wszystkie pędy poszły. Ten się trzyma świetnie, więc jest super. Ale mamy jeszcze wolne doniczki, więc czekam. Coś dzisiaj może kupię jakiegoś kwiatka. Mam dzisiaj fazę na kwiatki. Więc dobra, idę teraz po śniadanko i widzimy się za chwilę. Kochani, ja już się biorę za robienie kopytek, mam już wszystko naszykowane. Jeszcze jajka muszę wyciągnąć właśnie. I co? I dzisiaj jednak zmiana planów. Dzisiaj do TK Maxa nie pojadę. Myślę, że pojadę w piątek albo w sobotę, dlatego że właśnie dostałam informację od męża, że część do maszyny do lodów została naprawiona i mąż mi ją dzisiaj odbierze i przywiezie, więc po prostu będę musiała pójść dzisiaj do lodziarni. U nas nadal pada, ale Nikola idzie, otwiera lodziarnię. Po południu ma się wypogodzić, więc ja idę po południu do lodziarni i już pewnie zostanę aż do wieczora samego, bo zanim ja tą maszynę poskładam, wymyję, zdezynfekuję, zaleję mieszanką, żeby sprawdzić, czy jest wszystko ok, no to po prostu mi zejdzie kolejna, myślę, ze 2 godziny, bo to tak mniej więcej schodzi. Więc no dobra, to ja w tym momencie się biorę za robienie kopytek. Nic Wam tutaj nie będę nagrywała, ponieważ przepis pójdzie na drugi kanał. Czy już jest na kanale, czy nie ma, nie wiem, bo nagrywam kilka filmów w różnych kolejnościach, ze względu na to, że znów będę miała takie przytkane lekko dni, w których nie będę w stanie nagrywać, chociażby jutro, gdzie stracę telefon na cały dzień, bo mąż go zabiera do naprawy. Wczoraj nie był, nie zdążył pojechać do Lublina. Dzisiaj mi nie pasowało, bo musiałam Instastory nagrać, więc nie miałabym jak wrzucić, ale jutro mu oddaję telefon i po prostu zabierze go na cały dzień, wieczorem mi przywiezie, więc dopiero wieczorem odzyskam moje moce internetowe. A do tej pory, żebyście mieli co oglądać, to nagrywam po prostu co się da, kilka filmów pod rząd. Będę jechała jeszcze dzisiaj do Lidla, więc pewnie jeszcze ich haul jakiś z Lidla wskoczy, ale to będziemy później gadać. Także ja się zabieram za robienie kopytek, a z Wami widzę się później. I wiecie co, bardzo mnie to cieszy, że poruszyliście ten temat, że tak się udzielacie, jeżeli chodzi o to, jakie kosmetyki chcielibyście znaleźć w takim boksie. Bardzo fajnie. Myślę, że fajna inicjatywa. Ja sama wpadłam na taki pomysł, ale to zobaczymy. Takie może samo kombo pod oczy. Też fajny pomysł by był. No nic, dobra, zobaczymy. Oczywiście to pytanie nie jest bezzasadne, ono ma jakiś podtekst, ale o tym może w najbliższym filmie jakimś powiem, o co chodzi.
Pewnie część osób się domyśla, ale na razie nic nie mówię, także czekam dalej na odpowiedzi. Piszcie pod każdym w sumie filmem, jaki obejrzycie, co chcielibyście znaleźć w takich pudełkach. Także szykuje się po prostu niespodzianka. Dobra, do później. Produkcja kopytek w najlepsze. Jedna kulka już zrobiona, zaraz będę robiła drugą, która też już jest wyrobiona. I zaraz będę robiła kolejną. Myślę, że dzisiaj mi wyjdzie około 5 moich porcji. Powinno wyjść koło 5, więc na 2 dni mam kopytka. I znów pada. I pada, i pada. Miało się wypogodzić, a tu pada. Ale kopytka wjeżdżają. Już się prawie zrobiły. No mam nadzieję, że się jednak wypogodzi. No i dobra, pozostało mi jeszcze posprzątać ten cały Armagedon. Kopytka już zrobione. Tu już też zrobione. Tam już woda stygnie. Zmywarka na szczęście jest już naprawiona, więc delikatnie mi to pomoże. No i co? I zbieram się do roboty, tak? Trzeba to ogarnąć. No i dobra, ja już wróciłam z Lidla, zakupy zrobione. Nie kupiłam jedynie truskawek właśnie na jutro do lodziarni, bo nigdzie nie było. W Lidlu były tylko te malutkie, ale dość drogie, więc zobaczę jutro rano, ewentualnie podjadę. Mam już część od maszyny, więc jutro z samego rana w sumie jadę składać maszynę, czyścić i testować. Zobaczymy, czy jutro będą już lody włoskie. Jutro u nas ma być i pojutrze dość ładna pogoda, więc przydałoby się tą maszynę poskładać, bo już sporo osób chodzi i się pyta. A dzień dobry pani, a co tu pani chciała? Chyba się pani zapędziła. Kto się tak rozpędził i wszedł tak daleko do kuchni? Co tu wąchasz? Co byś chciała? Gdzie twój pancio? Pancio wrócił z pracy, coś ma na talerzu. Idź do pancia, idź tam sępić. No co tu chcesz? To nie jest dla psa. Hmm? Wyjdź. No dobrze, możesz tu siąść. Także tak. Rozpoczynamy zakupy. Nie wiem, na czym skończyłam, jakąś myśl miałam. Wyjdź, Azji, wyjdź z kuchni. Wyjdź. Wyjdź. Jeszcze. Jeszcze wyjdź. O tak, super, dobry pies. I rozpoczynamy. Pierwszą rzecz, jaką kupiłam, to pomidory suszone w oleju z włoskiego tygodnia, w oleju słonecznikowym. Poszła gwiazda. Za całe 2,99. Bardzo fajnie, bo to ogólnie z włoskiego tygodnia produkty są dość takie dla mnie lepsze gatunkowo niż te takie stricte lidlowe.
Teraz mamy XXL tydzień i ten ser, kilogram sera w plastrach był po 13,99 albo 14,99, a ja nie mam ani krzty sera żółtego w domu. Miałam takie zapasy, wszystko się już zużyło. Oczywiście mleko, calusieńka zgrzewka, 12 sztuk. Kolejną rzeczą, jaką zakupiłam, mleka też już w domu nie mam. Ostatnie pudełko jest otwarte do kawy. Jeszcze do takich skrajnych, wyczerpanych zapasów to nie doprowadzałam się nigdy. Rzodkiewka, też jej nie mam, ale rzodkiewka jest nie na żadne kanapki, ani na nic, tylko po prostu do chrupania. Wiecie, jak się przeszło na pudełeczka, czymś trzeba później to buzię jeszcze zapchać, a tych rzodkiewek można zjeść i dwa pęczki. Banany, bo nie mam w ogóle owoców w domu. Wszystko się już wykończyło. Dla Ksawerego wzięłam kiełbaski, żeby miał. O, ja ogólnie z tych kiełbasek sielskich uwielbiam, wiecie o tym dobrze, w zeszłym roku kupowałam bardzo często. Teraz ostatnio nie pojawiały się w ogóle w Lidlu. Raz były jakoś koło wakacji, nie, koło świąt były raz. I później nie było. Pojawiły się, mam nadzieję, że wrócą te długie, bo one po prostu były mega pyszne. I tak jak mówiłam, kupiłam, trafiłam, to już przeznaczenie. Zastanawiałam się, czy zrobić sos pieczarkowy, ze względu na to, że kupiłam dwa opakowania pieczarek z etykietką po 2,74. Za chwilę zrobię ten sos. I jabłka Lidl. Ksawery chciał jabłka, nie było w domu w ogóle, ale jabłka kupiłam w Biedronce i rzodkiewkę kupiłam w Biedronce. Dwie rzeczy, bo niczego więcej tam nie kupowałam. No i z pomarańczową etykietką trafił mi się z Mövenpicka krem orzechowy, czyli coś a la Nutella, po 6,49 płaciłam, więc fajnie. Wzięłam go dwa opakowania, jest jeszcze jedno i jeden wzięłam, właśnie to nie wiem, to jest chyba z migdałów. Co my tu mamy? Nie, nic nie ma po polsku. Mleko, tu jest mleko, tu są same orzechy włoskie, laskowe, a tu jest mleko i orzechy laskowe. Więc takie oto rarytasiki mi się trafiły po 6,49. Teraz oczywiście tego jeść nie będę, ale jak tylko najdzie sobota, to już wiem, co będę do owsianki dawała. Jedną z Mediheal były maski do dłoni, więc wzięłam mężowi, bo mój mąż ma mocno wysuszone ostatnio dłonie. Mam nadzieję, że jego dłoń w to wejdzie, bo raz kupiliśmy takie maski, które były fajne, a raz chyba z Faberlika braliśmy i mój mąż nawet nie był w stanie wsunąć dłoni w tą rękawiczkę, a to jest właśnie chyba w formie rękawiczki, tak mi się wydaje. Tak, rękawiczka, bo jest taśma. I one były po 4,49, więc wzięłam jemu na wypróbowanie. Jedno z Bonduelle Chili con Carne, to kosztowało 2,99. Dzisiaj było bardzo dużo włoskiego tygodnia i bardzo dużo tego tygodnia azjatyckiego. Tego było naprawdę sporo. Były jakieś wodorosty, były pasty No dużo tam było takich rzeczy, ale ja tego kompletnie nie brałam, bo mnie to w ogóle nie schodzi. No i co mi się fajnego trafiło? Eveline Krem silnie przeciwzmarszczkowy, 3 w 1, głęboko nawilża i odżywia 24 godziny, wygładza zmarszczki, ujemnie uelastycznia skórę. Więc bardzo fajnie, bardzo chętnie go wytestuję, bo pomału kończy mi się krem. Ten krem, który ostatnio miałam w tym pudełku I Love Box, raczej będę stosowała na noc. Mi się tak wydaje, że on raczej powinien być taki bardziej treściwy, niby ładnie pachnie, ale chyba będzie się ciężko wchłaniał, a ten raczej powinien być całkiem ok. I za krem zapłaciłam 4,99. Jeszcze były kremy dwa w promocji, znaczy w promocji z etykietką silnie nawilżające. Ale ja się zdecydowałam na ten. Stwierdziłam, że kolejny krem mi niepotrzebny, no bo do czego mi tyle tych kremów? Te kremy jednak trochę się zużywa. 3 razy masło, bo idzie cały czas masło, też była promocja. Jeden Nivea żel pod prysznic, ze względu na to, że w mieszkaniu mamy w jednym miejscu w łazience wannę, a w toalecie mamy prysznic i jest kursowanie, raz się tu myją, raz tutaj. Stwierdziłam, że mąż stwierdził w sumie, że musi być żel i tu, i tu, i wzięłam jedną Luksję, która była na promocji po 7 z hakiem i po 8,40 był Nivea, więc zobaczymy, jak mi się spodoba. Nigdy wcześniej Luksji chyba nie kupowałam. Nivea Palmolive na okrągło. I ostatnią rzeczą, jaką zakupiłam, to jest proteinowe masło orzechowe o smaku słonego karmelu. I to jest fajne, bo to ma taką konsystencję, widzę, trochę lejącą, ale na razie tego też nie otwieram. Zapieczętowane, nie otwieram tego na razie, bo data 29 styczeń 2021, a w tych datach, to z tego się bardzo cieszę, bo to chciałam wcześniej już kupić. Tu mamy datę luty 2022. Tam jest styczeń 2022, a nie 2021. Także bez oleju palmowego, naturalne składniki, więc bardzo fajnie. Takie to oto moje zakupy. Lecę wieszać może firanki. Tu może powieszę firankę, bo już mi wyschła, dobrze mówię. Rozwiesiłam w międzyczasie pranie. Do lodziarni zaszłam, okazało się, że dzisiaj Nikola nie miała w ogóle ludzi, kompletnie utargu nie miała, sprzedała jedną gałkę loda przez 4 godziny, więc no tak myślałam, bo to przy takiej pogodzie to raczej klienta po prostu nie ma, nikt nie przychodzi, bo każdy siedzi w domu, place zabaw są mokre. Także tak, dobra, ja się już na razie z Wami żegnam. Zobaczymy się pewnie później, albo może to będzie dwudniowy vlog, zobaczymy jeszcze, przejrzę materiał, jaki jest zebrany, albo może zrobimy dzisiaj test tego peelingu rolującego. O właśnie, tak, tak też zrobimy, także do później. Tu Wam, kochani, pokażę, jak wygląda moja kolacja na talerzu, bo zapomniałam poprzednich posiłków po prostu Wam pokazać. Najnormalniej w świecie zjadłam.
I tak wygląda moja kolacja, a przyszły już nowe posiłki. I na przykład tak wygląda moje jutrzejsze śniadanie, a tak wygląda śniadanie mojego męża. Więc mąż ma dwie pełne kulki, ja mam jedną i kawałeczek. I jest to pasta z kurczaka z ajwarem, ogórkiem kiszonym i pieczywem razowym. I widzę, że ja mam 2,5 kromki, mąż ma 3 chyba kromki. Ogórka też ma sporo więcej i obstawiam, że tam pod spodem jest herbatka jakaś, bo oni zawsze dają herbatki. Kolejnym posiłkiem, którego ja nie mam, a ma mój mąż, to są kokosowe muffinki z jagodami i shake proteinowy z mango. Sztos. Kolejnym wspólnym posiłkiem, jaki mamy, to są gołąbki. I tu mamy gołąbki bez zawijania w sosie pomidorowym. I ja mam do tego mizerię, a mój mąż ma gołąbki bez zawijania w sosie pomidorowym z kaszą gryczaną i pomidorami ze śmietaną, a ja mam ogóreczki. Mizeria. To pewnie jest z jogurtem, więc tak się to prezentuje. Ja mam takie gołąbeczki dwa. Jutro Wam pokażę na pewno. Męża nie pokażę, bo mąż pewnie zabierze ze sobą. Na kolejny posiłek mój mąż ma taki barszcz ukraiński. Sztosik. I już muszę teraz poodkładać te posiłki. Pokażę Wam, co jest dalej. Bo ja mam 3 posiłki, mąż ma 5, więc już żałuję, że nie wzięłam 5. I to jest kolejna kolacja mojego męża. I to jest sałatka z indykiem, pomarańczą, warzywami, słonecznikiem i waflem ryżowym. A ja mam taką sałatkę i to jest sałatka z indykiem, pomarańczą, warzywami, słonecznikiem i paluchami chlebowymi. Więc delikatna różnica jest. Objętościowo wydaje mi się, że też męża jest troszeczkę większa. Ten sos jest bardzo dobry, bo już go kiedyś jadłam. Więc ja się teraz już z Wami żegnam, idę jeść moją kolację i co? I później się widzimy przy testach wieczorem tego produktu peelingu rolującego. No i dobra, to robimy testy tego peelingu rolującego. Zobaczymy, jak on działa. Gdzie tu jest odwrót? Ja tutaj wycisnęłam jednego, bo już mnie tak drażnił i mówię, mogłam to zrobić po filmie. Stop, open w tą stronę. Ok. Bierzemy, mamy tutaj tak. Masuj delikatnie, aż do pojawienia się złuszczającego naskórka, spłucz wodą, powracaj tu codziennie przez tydzień, a następnie 2-3 razy w tygodniu. No więc okej, dobra. Ja już mam twarz oczyszczoną. Konsystencja jest taka żelowa. No i dobra, zobaczymy. Bardzo przyjemna.
O, już czuję, ale fajne. Wiecie co, takie się po prostu zaczyna robić jakby piasek. Tu już czuję mocno, o, nawet widać to. Ale przyjemne uczucie, bardzo ładnie pachnie. Taki na początku zapach medyczny, a za chwilę się zaczyna robić taki przyjemny. Tu chyba nie mam martwego naskórka, chociaż masujemy. Nie, jest i tutaj może nie ma go jakoś nie wiadomo jak dużo. Ale jest. Pojawił się i tu. Ale przyjemne uczucie. No powiem Wam szczerze, bomba. Bardzo fajna rzecz. O, ile mam martwego naskórka, nawet nie wiedziałam. A wczoraj peeling robiłam, ale czym innym. No dobra, spłukujemy. No i powiem Wam szczerze, kochani, naprawdę jest twarz tak śliska, tak gładziutka, po prostu no genialna. Poza tym moim syfkiem, ale jakby to tak zobaczyć, naprawdę martwego naskórka najwięcej tu miałam na brwiach. <laughs> Po prostu aż mi się tak zarolowało. Strasznie ciężko było na początku to spłukać wodą, ale po chwili było bardzo przyjemne uczucie, bo już skóra zaczęła pod wpływem kontaktu z wodą być taka bardziej śliska, bo na początku to była taka tempa, że po prostu aż się dłoń zatrzymywała. No i co? Ja już zaraz tonizuję twarz i nałożę sobie jeszcze maseczkę może dzisiaj. A co tam? Co my tu mamy za maseczkę? O działaniu oczyszczającym na bazie ekstraktu z gujawy oraz cytryny, przeznaczona dla każdego typu cery, szczególnie dla cery tłustej. No i dobra, i bomba, więc tu zapasowy kijek, jakby mi się okazało, że ten statyw sobie nie poradzi. Więc ja się z Wami żegnam, idę sobie robić jeszcze maseczkę. To jak najbardziej bardzo fajny produkt, jutro również pod niego sięgnę. Postaram się go używać codziennie przez tydzień czasu, zobaczymy, jakie będą efekty. W miarę szybko go zużyć, więc 3 pompki dałam, jak widać takie zużycie jest, czyli nam mniej więcej myślę ze 2-3 tygodnie powinno wystarczyć. Chociaż nie, bo to tylko jeden tydzień się używa codziennie. Także zobaczymy. Dobra, ja się z Wami, kochani, żegnam. Życzę Wam miłego, fajnego, spokojnego dnia. Trzymajcie się cieplutko, odpocznijcie w najbliższy weekend i oczywiście nie opuśćcie żadnego mojego filmu. Zostawcie subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie, łapkę w górę, jeżeli jeszcze jej nie daliście, bo pamiętajcie, że łapki podnoszą statystyki i więcej osób może do mnie trafić. A wy będziecie mieli więcej osób do komentowania, do rozmów między sobą. Także tak, do zobaczenia. Buziaki. Pa!